Opowiadanie. Opowieści z lasu, odcinek 36. Przez 6 dni będziesz robił pranie. Tekst ojciec doktor Tomasz Szymczak.
W poprzednim odcinku Abba Włodek był świadkiem karambolu na drodze krajowej 22 i pomagał wyciągać ze śnieżnych zasp swoją czarną, kanciastą pandą samochody w nim poszkodowane. Rozmowy kierowców stały się kanwą rozważań do refleksji na temat drugiego przykazania dekalogu. Od tamtego wydarzenia minął miesiąc. Czas nadal nie chciał wrzucić wstecznego biegu, więc w marcu jak w garncu zamieniało się powolutku w nie mniej nieprzewidywalne kwiecień-plecień. A Włodek był w trakcie wyprawy do Łodzi. I to nie samotnej. Otóż, otóż Amelia poprosiła go o pomoc. Chciała wybrać się na koncert, jedyny koncert, który zespół Wyrostek Kruczy to miejsce przyczepu z Paulą, jej córką w składzie, miał zagrać w ramach promocji płyty prawdopodobnie Ksylometazolin. Paula wyjechała do Łodzi już kilka dni temu, żeby wziąć udział w próbach, a Amelii nie chciało się podróżować samej. Przez 6 dni będziesz robił pranie. Sobotni poranek, kwietniowy, niby słoneczny, ale taki jeszcze do końca nie wiadomo, czy wiosenny, czy nie. Włodkowa panda z Amelią na pokładzie mknęła spokojnie na południe, w stronę Łodzi. A, dziękuję, żeście się zgodzili, powiedziała Amelia, nadal nie wiedząc, czy przeszli na ty, czy jeszcze nie. Mówiła zatem do Włodka, używając drugiej osoby, ale liczby mnogiej. Tak dla niepoznaki. Włodek czynił to samo. A nie ma za co, wyprawa do Łodzi nikomu nie szkodzi, zrymował sobie. Nie głodniście? Nie, jeszcze nie, ale pytanie uprzejme, dziękuję. No to się nie będziemy już zatrzymywać i jedziemy prosto do Łagiewnik. Włodek znał rektora franciszkańskiego seminarium ojca Jana i postanowił wprosić się do niego na nocleg. Włodek znał Jana jeszcze z czasów studiów w Gdańsku. Włodek studiował języki, Jan fizykę, ale mieszkali ongiś w Gdańsku w tym samym pokoju w akademiku i nie dość, że się zaprzyjaźnili, to ta przyjaźń nadal była żywa. Jan po skończeniu studiów uczył przez rok w szkole, a potem coś go napadło i zdecydował się wstąpić do zakonu. Ale to na pewno nie będzie kłopotem, żebym w tym klasztorze się zatrzymała? No absolutnie żadnym, powiedział Włodek. Ojciec Jan mówił, że możemy się zatrzymać. Przygotował 3 pokoje, a gdyby Paula chciała wracać do Bachorza razem z nami, to możemy ją po koncercie zabrać. Zanocuje w klasztorze, a w niedzielę rano możemy śmigać na północ. No super, plan jest bardzo elegancki. Dzisiaj po południu zwiedzanie Łodzi, wieczorem koncert, a rano wracamy. Ja mam robotę, wy macie robotę, lepiej wrócić niezbyt późno, co by w poniedziałek być świeżym. Dobrze myślę?
Dobrze, odpowiedziała Amelia. A gdyby obowiązywały nas przepisy o szabacie, to można by było dzisiaj taką długą podróż odbyć. Włodek nie zdążył odpowiedzieć na dziwne pytanie Amelii, bo panda powoli wjechała w ulicę Okólną i zatrzymała się przed bramą franciszkańskiego seminarium. Zanim wysiadł z pojazdu, brama zaczęła się otwierać. Za bramą stał jakiś zakapturzony mnich, trzymając w dłoniach coś, co wyglądało jak pilot do bramy. Zaparkować proszę, gdzie chcecie, byle nie na boisku. Powitać, powitać, zawołał ojciec Jan, bo to on był ową tajemniczą postacią. Zaparkowali, wysiedli. Włodek przedstawił Janowi Amelię. Oto ojciec Jan, franciszkanin. Oto Amelia. Nie wiedział za bardzo, biorąc pod uwagę, że nie przeszli jeszcze na ty, czy powiedzieć pani Amelia, czy Amelia. Amelia! Wykrzyknął Jan. Janek! Wykrzyknęła Amelia. Niesamowite, ale spotkanie. Co ty tu robisz? Pytała zdziwiona Amelia. Włodka zamurowało. Patrzał zdziwionym wzrokiem na tę scenę. Wychodzi mi z obserwacji, że się znacie. No znamy się, zaśmiał się Janek i dodał. No czemu wariacie jeden nie mówiłeś, że z Amelią przyjeżdżasz? No, nie mówiłem? Zapytał nieśmiało Włodek. No nie, mówiłeś tylko, że pani dyrektor Liceum Ogólnokształcącego imieniu świętego Franciszka z Asyżu w Bachorzu jedzie do Łodzi na koncert córki tralala, tralala i że zaoferowałeś się potowarzyszyć jej w podróży i że będziecie w sobotę po południu, potem idziecie na koncert, wracacie do klasztoru, a w niedzielę rano wracacie do Bachorza. Ale nie mówiłeś, że przyjeżdżasz z moją Amelią. Ojciec Jan roześmiał się serdecznie. Twoją Amelią? No, to długa historia. Najlepiej na jakiś długi jesienny wieczór. Uśmiechnęła się tajemniczo, aczkolwiek wesoło, wesoło Amelia. No, dalej wszystko potoczyło się zgodnie z wyobrażeniem. Amelia i Włodek zajęli gościnne pokoje w klasztorze, Janek zaprosił ich na obiad, wybrał się z nimi na spacer po Łodzi, a wieczorem na koncert. Przed koncertem mieli okazję przywitać się z Paulą, która wpuściła ich do sali koncertowej wejściem dla muzyków. Może i dziwnie to wyglądało, zakonnik na koncercie grupy grającej dość ciężką muzykę, zmiksowaną z elementami muzyki klasycznej. Ale gdy Paula pozdrowiła go ze sceny, wymieniając z imienia, nazwiska i pełnionej funkcji, no to zdziwienie wszystkim przeszło. Dla wszystkich stało się normalne, że rektor franciszkańskiego seminarium śpiewa razem z kapelą i całą zgromadzoną publicznością kawałki z nowego albumu grupy. Jankowi najbardziej podobał się utwór 40 dni postu o chlebie i wodzie wydłuży ci telomery. Śpiewał go jeszcze w samochodzie, gdy wracali z koncertu. Bóg wam zapłać, dobrzy ludzie, za ten nietuzinkowy wieczór, podziękował Amelii i Włodkowi. No, to tobie Bóg zapłać za dach nad głową. A z przyjemnością was gościmy, z przyjemnością. To ja jutro proponuję pobudkę, msza święta o 8 w sanktuarium, potem śniadanie, a potem możecie sobie jechać, jeśli musicie.
Postanowili działać według planu naszkicowanego przez Janka. Poszli spać. I nawet coś się Włodkowi śniło, Amelii chyba też, ale pospać do 7:00 <laughs> nie zdołali. Pokoje gościnne, w których zakwaterował ich ojciec Jan, znajdowały się przy schodach prowadzących do pralni. I o 5:30 na tychże schodach rozegrała się scena prawie że teatralna. Dwóch młodych zakonników, każdy z wielkim koszem pełnym ubrań przeznaczonych do prania, złaziło po cichu do pralni. No pech chciał, że wracał z porannego treningu w seminaryjnej siłowni ojciec Fabian, starszy już zakonnik, który wyznawał zasadę, że dzień bez treningu siłowego to dzień, w którym dodaje się Panu Bogu jedno małe zmartwienie. Traci się bowiem siłę, podupada się na zdrowiu, a co za tym idzie, nie pracuje się nad tym, żeby Panu Bogu być przydatnym jak najdłużej. Ojciec Fabian mówił, że kiedy człowiek umrze, to tylko Panu Bogu wiadomo i to jest jego wola. Ale od razu dodawał, że nie wolno ingerować w tę Bożą wolę, zaniedbując zdrowie, przyspieszając powstawanie nowotworów paleniem tytoniu, prokurując stłuszczenie wątroby chlaniem i organizując sobie ogólny brak kondycji się nieruszaniem. Fabian natknął się na młodych praczy. Co to ma być? Pranie w niedzielę? Młodzi zmieszali się. No, ojcze profesorze, no pranie. To was trzecie przykazanie nie obowiązuje. No, ale przecież to tylko pranie. Tak, teraz pranie, za tydzień praca magisterska, za miesiąc nie wiadomo co, za rok nie będziecie odróżniać niedzieli od wtorku, a za 10 lat Pan Bóg wam obojętnym się stanie, spowszednieje. Wykład ojca Fabiana dopiero się zaczynał, a już był słyszalny w połowie budynku. Włodek obudził się w swoim pokoju, Amelia w swoim, każde z nich podeszło do drzwi, nieśmiało nasłuchiwało, jak burza wypowiedzi ojca Fabiana stacza się po schodach i atakuje umysły młodych zakonników. Napisane jest: 6 dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Stąd wynika, że przez 6 dni będziesz pranie robił, a 7 dnia żadnego prania nie będziesz robił. Połajanka trwała jeszcze przez chwilę. Padły w niej jeszcze inne cytaty biblijne i imię świętego Maksymiliana Kolbe. Nie sposób nie było jej nie słyszeć, tej połajanki. I nie sposób było do niej nie nawiązać podczas śniadania. Wyspaliście się? Zapytał Jan. Uff, ja się wyspałam, zameldowała nieśmiało Amelia. A ja to z godzinę dłużej bym pospał, zameldował Włodek, a Jan zrozumiał, że coś się wydarzyło. Już po chwili wiedział wszystko o porannym kazaniu ojca Fabiana do młodych mnichów na temat świętowania niedzieli. No tak, westchnął Jan. Najciekawsze w tym wszystkim, że ojciec Fabian ma trochę racji.
No to w niedzielę prania nie mogę zrobić? Dopytała się Amelia. No ja bym to trochę zniuansował, powiedział Jan. Są tacy ludzie, co w ogóle w życiu niewiele robią, a się oburzają, jak ktoś, kto przez cały tydzień pracuje, co by rodzinę utrzymać, w niedzielę jedną pralkę nastawi. Ja lubię myśleć, że na jakość niedzieli ma wpływ to, co robię przez cały tydzień. Jeśli faktycznie przez 6 dni będę pracował, to ta niedziela będzie mi smakowała. A jak przez cały tydzień szwendam się z kąta w kąt i w niedzielę próbuję to nadrobić, to smaku ani w niedzieli żadnego, ani w tygodniu żadnego. A co ten Fabian wrzeszczał, że święty Maksymilian Kolbe jest patronem trzeciego przykazania? I że oni jako zakonnicy z prowincji imienia Maksymiliana powinni szczególnie mocno trzeciego przykazania przestrzegać? Dopytał z ciekawości Włodek. A, bo się zachwycił tym, że papież Franciszek mówił o Maksymilianie w czasie katechezy o trzecim przykazaniu. Bo tam w Księdze Wyjścia, gdzie są przykazania, to jest o niewoli, że nikt nie ma pracować w szabat, nawet niewolnik. A w Księdze Powtórzonego Prawa to już jest wprost powiedziane, że świętowanie szabatu to jest pamiątka wyjścia z tej niewoli. No i papież mówił, że my mamy różne niewole. Ucisk, niesprawiedliwość, kompleksy, blokady psychologiczne. Ale mówił też, że można pozostać wolnym, nawet jak się jest w więzieniu, bo największą niewolą to jest niewola własnego ego. To ego to mogą być jakieś namiętności, wady, pasje, cokolwiek, co nie pozwala nam kochać. Człowiek nigdy nie odpocznie, jak nie będzie kochał. Jak będzie zmuszony do nieustannej pracy zaspokajania ego, to nigdy nie odpocznie. No i w tym kontekście pojawiło się o Maksymilianie, że nawet obóz koncentracyjny nie zmusił go do niekochania. A ciekawe to. Gadali jeszcze chwilę. Włodkowi spodobała się myśl o Maksymilianie do tego stopnia, że w drodze powrotnej namówił Amelię do przeszukania internetu i znalezienia papieskiego tekstu o trzecim przykazaniu i Maksymilianie. No tu są dwie audiencje o trzecim przykazaniu, zawiadomiła Amelia, wpatrując się w ekran telefonu. No to czytamy dwie, wesoło krzyknął Włodek. Amelia zabrała się za czytanie. Papież Franciszek mówił, że w życiu trzeba odpoczywać, ale nie można pomylić odpoczynku z rozrywką, która jest ucieczką od świata, od historii. O, to ładny fragment, skomentowała Amelia. Czytam dalej? No czytam. Czym jest zatem odpoczynek według tego przykazania? Jest to czas na kontemplację, czas na wielbienie, nie na rozrywkę. To czas, by popatrzeć na rzeczywistość i powiedzieć, jakie piękne jest życie. Odpoczynkowi będącemu ucieczką od rzeczywistości, dekalog przeciwstawia odpoczynek jako błogosławienie rzeczywistości. Dla nas, chrześcijan, centrum Dnia Pańskiego niedzieli jest Eucharystia, która oznacza dziękczynienie. Jest to dzień przeznaczony na to, by powiedzieć Panu Bogu dziękuję. Dziękuję, Panie, za życie, za Twoje miłosierdzie, za wszystkie Twoje dary. Niedziela jest dniem służącym nie wymazaniu innych dni, lecz wspominaniu ich, błogosławieniu ich i godzeniu się z życiem. Ileż osób, które mają wiele możliwości rozrywki, nie żyje w zgodzie z życiem. Niedziela jest dniem służącym pogodzeniu się z życiem, mówiąc, życie jest cenne, nie jest łatwe, niekiedy jest bolesne, lecz jest cenne. Ładne, skomentował Włodek. I to wszystko? Już koniec?
Nie, no, dalej jest o potrzebie pojednania się z własną historią. Głos Amelii nieco zadrżał. Ale to może już sobie sami poczytacie, jak dojedziemy. Amelia zamilkła i do końca podróży nie wróciła do tematu, choć było widać, że ją gryzie. Włodek nie drążył i nie zadawał żadnych pytań, bo ani nie umiał, ani nie miał w zwyczaju. Ale oczywiście pierwszą rzeczą, jaką zrobił po przyjeździe do Konigurdka, było znalezienie papieskiego tekstu. Czytał fragment nieprzeczytany przez Amelię. Pokój się wybiera, nie można go narzucić i nie znajduje się go przypadkiem. Oddalając się od gorzkich zakamarków serca, człowiek potrzebuje pogodzić się z tym, od czego ucieka. Konieczne jest pojednanie się z własną historią, z faktami, których się nie akceptuje, z trudnymi częściami własnej egzystencji. Pytam was, czy każdy z was pojednał się ze swoją historią? To jest pytanie do namysłu. Czy pogodziłem się ze swoją historią? Prawdziwym pokojem nie jest bowiem zmienianie własnej historii, lecz zaakceptowanie jej, dowartościowanie takiej, jaka była. Tak pisał papież. A Włodek pomyślał oczywiście, że Amelia nie jest pogodzona ze swoją historią, skoro tak ją ugryzł ten fragment. Ale jaka była ta historia? Co się w niej takiego wydarzyło? Nie zdążył dokończyć myśli. Zadzwonił telefon. Dzwoniła córka Amelii. Tu Paula, ja tak po prostu dzwonię, żeby powiedzieć, że dziękuję za dowiezienie mojej mamy do Łodzi. Super było. A jaki utwór najbardziej się panu podobał? Anorektyczne działanie leptyny, odpowiedział Włodek. Bardzo ładny.